How do you like it?
Jak wam się podoba?
What can I say?
Cóż mogę powiedzieć?
He's gonna break hearts.
Złamie niejedno serce.
Or treat.
Słodycze czy figiel?
Hello, Margaret.
Witaj, Margaret.
Cousin It, I almost didn't recognize you.
Kuzynie coś? Prawie cię nie poznałam.
Handsome.
Czyż nie jest przystojny?
Everyone keeps asking where he bought his costume.
Wszyscy pytają, gdzie kupił kostium.
It is a wonderful hat.
Świetny kapelusz.
What are you, darling? Where's your costume?
Skarbiaty, gdzie masz kostium?
This is my costume. I'm a homicidal maniac.
Na sobie. Jestem morderczynią.
They look just like everyone else.
One się niczym nie wyróżniają.
I'm so glad I can spend this night with my family.
Cieszę się, że mogę spędzić ten wieczór z rodziną.
I've got my memory back.
Teraz, kiedy odzyskałem pamięć. Dzięki Bogu za ten piorun. Zmądrzałeś.
You remember, old man?
Pamiętasz, stary?
Doctor Pinderschloss really did find Fester tangled in a tuna net twenty-five years ago.
dwadzieścia pięć lat temu doktor Pinderschloss naprawdę znalazła Festera zaplątanego w sieć.
With amnesia.
Miał amnezję.
From the Bermuda Triangle.
Od trójkąta bermudzkiego.
How true.
Fakt.
Stranger things have happened.
Zdarzały się dziwniejsze rzeczy.
Please, Uncle Fester?
Proszę, wujku.
Pugsley.
For the picture.
Do portretu.
All right, everybody. Time for a game.
A teraz się pobawimy.
What shall it be? Um, bobbing for apples?
Może chwytanie zębami jabłek? Albo zagadki?
Of course. Wake the dead.
Oczywiście. Budzenie z martwych.
Wake the dead!
Biegiem.
Out to the cemetery!
Wszyscy na cmentarz.
Come on, everyone!
I've never played this before.
Na czym polega ta zabawa?
Go. Did you bring a shovel?
Masz łopatę?
Uncle Fester, will you be on my team?
Wujku, będziesz w mojej drużynie?
No, mine.
W mojej.
I tell you what, we'll give you a head start.
Damy wam fory.
Three skulls and a pelvis.
Trzy czaszki i miednicę.
My own dear.
Mój kochany brat.
Come on!
We'll catch up.
Zaraz przyjdziemy.
Wake the dead!
Trupy, wstawać!
Uncle Atlas, wake up.
Wujku Atlasie, pobudka.
Come on, Aunt Laborge.
Ciociu Labordzia, wstajemy.
Children, you have to dig.
Cała frajda w kopaniu.
Oh, Tish, what more could we ask?
Czegoż więcej chcieć?
Come in.
Cara mia, is it true?
Naprawdę?
Mon
Wake up, Grandpa Addams. It's Halloween.
Pobudka, dziadku, jest Halloween. Patrzcie, ciotka Lawinia, ścięta przez własne dzieci.
Wersja polska na zlecenie Kanału Plus, Studio Publishing. Tekst Małgorzata Rutkowska. Czytał Piotr Borowiec.
You know, just kicking it around the house.